40 lat temu, 26 listopada 1985 roku, Bogusław Wołoszański podpisał Służbie Bezpieczeństwa instrukcję wyjazdową. Był kontaktem operacyjnym zarejestrowanym pod pseudonimami Ben oraz Rewo. Wołoszański, dziennikarz Radiokomunitetu, czyli radia i telewizji, był korespondentem w Wielkiej Brytanii. Zobowiązał się w instrukcji wyjazdowej do przekazywania wszelkich informacji. A że komunistom, komunistycznej bezpiece te informacje przekazywał, to wiemy z teczki Wołoszańskiego. Donosił m.in. na swojego kolegę, że jest homoseksualistą. Przekazywał, że Kornel Morawiecki, lider Solidarności Walczącej, będzie w Wielkiej Brytanii. Dziś Wołoszański jest posłem Koalicji Obywatelskiej, a na listy wyborcze zaprosił go sam Donald Tusk. Wołoszański zasiada w Sejmie i warto pamiętać o jego korzeniach, o tym, że był związany z komunistyczną bezpieką.